Całkiem przyjemnie i puste plaże tylko dla nas. Dlatego właśnie najbardziej lubimy latać przed sezonem i po sezonie, gdyż plaże praktycznie tylko dla nas. I nisko nad piaseczkiem. I naprawdę świetna sprawa. Możemy podlecieć sobie troszkę nad wodę dla urozmaicenia. Dzisiaj lekki wiaterek mamy. Lecimy obecnie z wiatrem, także prędkość troszkę większa niż normalnie. I niedzielny wypad, spacerek po plaży bez konieczności machania nóżkami, także bardzo przyjemnie. <laughs> Ale widać, jak właśnie morze tutaj nieregularnie zabiera fragmenty tego wybrzeża. Ta plaża była dosypana na pewno równo, a zobaczcie na przykład w tym miejscu, jak już jest piasek zabrany przez wodę, także cały czas to wszystko pracuje, cały czas jest w jednym miejscu zabierane przez morze, w drugim oddawane. Tutaj też jak podlecimy sobie na ten mały klifik, też widać, że troszkę go zabrało. I docelowo myślę, że też z tych kamieni będzie trzeba to wszystko umocnić, gdyż to się będzie wszystko posuwać. Ale coś się w tej kwestii dzieje, także nie jest tak najgorzej.